Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie na miłość Koziorożce. Kochani, to jest czytanie dla Was na najbliższy miesiąc, mniej więcej na sierpień. W każdym razie do następnego czytania na miłość. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i będą rezonować z Wami wszystkimi, więc bierzecie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawiacie. Moim subskrybentom, kochani, dziękuję Wam za lajki, komentarze oraz za subskrypcję, za to, że oglądacie, że jesteście i że podobają Wam się filmy. Jeszcze raz bardzo dziękuję, jestem Wam wdzięczna. Osobom, które oglądają mnie bez subskrypcji, zapraszam do oglądania i do subskrybowania oraz do wciśnięcia dzwonka, który powiadomi Was o nowym filmie na kanale. Osoby, które są tutaj pierwszy raz, zapraszam do opisu pod filmem i do opisu kanału i również zapraszam Was do oglądania jak najbardziej i do subskrybowania kanału, jeżeli czytania Wam się podobają. Zaczynamy dla koziorożców od karty opiekuńczej. Karta opiekuńcza na najbliższy czas, sierpień, dla koziorożców w obszarze miłości. Dla osób w singla, dla osób w związkach, dla singli i dla osób w relacjach, wchodzących, wychodzących w trakcie. Dla wszystkich, kochani. Dla wszystkich. Koziołki, mądrość. Ja wiem, ja wiem, że wy jesteście mądrzy, wiem o tym. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. Tu chodzi, widzicie, o taką mądrość z góry. Oprócz waszej, która jest też cenna i ważna, nie starajcie kontrolować się wszystkiego. Zaufajcie mądrości boskiego planu. Zobaczymy, czy zdacie się w najbliższym miesiącu na siły wyższe z góry. Yy, oki. No to teraz tasujemy jeszcze chwilkę dla koziołków karty na sierpień, co w miłości. Dla osób w związkach, w relacjach, dla singli na najbliższy miesiąc. Ty w tej relacji, w obecnej sytuacji, koziorożcu, co pomaga lub co przeszkadza tej relacji, sytuacji, w jakim kierunku zmierza ta relacja, sytuacja oraz jaka jest rada lub wynik.
No to mamy, co tu mamy jeszcze na spodzie? Na spodzie mamy dziewiątkę kielichów, dwójkę kielichów, dziesiątkę pentakli. Kochani, na spodzie jest miłość własna, szczęście, zadowolenie, samospełnienie, samorealizacja. Jesteście szczęśliwi sami ze sobą, czy to jesteście w związku, czy w stanie e, bez drugiej osoby. Dwójka kielichów, czyli jest zakochanie obopólne, wzajemne zaangażowanie. Tu jest prawdziwa miłość. Dziesiątka pentakli to już jest, kochani, w ogóle, moi drodzy, mm, wiecie, takie mm, trwałe fundamenty, bezpieczne, stabilne. To jest taki związek stabilny. Tutaj od, e, nie, od, mm, od miłości własnej, no właśnie od niej wszystko się zaczyna, poprzez obopólne zakochanie do trwałej relacji. Słuchajcie, e, hmm. No ciekawa jestem, zostawimy to tło tutaj. Zapowiada się dobrze. Wobec tego wy w bieżącej relacji, w obecnej sytuacji. Rydwan, wow, no to kochani, popatrzcie sobie na ten rydwan, bo ja nie wiem, co wy tam widzicie. Okej. No to jak macie rydwan, to słuchajcie, albo wy tacy jesteście, albo ktoś przynosi wam szybkie wiadomości, szybko, lub to też może świadczyć o jakichś układach, ale jeszcze nie wiadomo, czy wy korzystacie z jakichś układów, czy ktoś z nich korzystał, korzysta. To jest osoba, która jest pełna energii, skoncentrowana na pewno na działaniu. Kochani, w uczuciach, w miłości, w relacjach, w związku. Mówi Rydwan o tym, że będziecie obecnie w trakcie, w, możecie być, niektórzy z Was, w trakcie jakiejś silnej rywalizacji. O, dla niektórych będzie to zdobywanie. Czyli dla jednych jakaś konkurencja, dla drugich zdobywanie drugiej osoby może oznaczać płomienny romans, kochani. E, no tam coś było, ale tam już jest poważna w tle miłość, więc zobaczymy, czy to będzie ten płomienny romans i dla ilu z Was. E, no i też oczywiście zabieganie od partnera. To jest taka wzajemna fascynacja obecnie. No wy jesteście w takiej sytuacji, więc albo to wy jesteście obiektem tej e, fascynacji, ale jest mowa o wzajemnej, więc wiecie, w jednym i w drugim kierunku. Was fascynuje wasz partner, czy wasza, wasza potencjalna osoba i wy również jesteście dla swojej drugiej połówki fascynujący. E, tutaj też jest wskazówka o tym, że związek wasz znajduje się w najgorętszej fazie, czyli jest, słuchajcie, największy ogień. No nie wiem, do których trafiłam koziorożców, mam nadzieję, że do jak największej ilości z Was, e, że tak jest. E, oznacza lub będzie tak w najbliższym czasie, w sierpniu, oznacza to też czasem podróż. Może być to też podróż poślubna dla niektórych, kochani. Może tak być, jeżeli coś takiego Wam się szykuje.
To jak najbardziej. Rydwan pokazuje Wam też nową miłość i to i dla osób w relacjach, i dla, i dla singli jak najbardziej. Poradzenie sobie z przeciwnościami też. Czyli ta rywalizacja będzie prawdopodobnie, wiecie, zneutralizowana. Tutaj też pojawia się większe zaangażowanie. W niektórych sytuacjach, ale to wszystko zależy, co byłoby, powiedzmy, w wyzwaniu lub co by przeszkadzało obecnej sytuacji, ale to się dopiero okaże, w niektórych sytuacjach rydwan może świadczyć o zerwaniu związku, ale to może być do nikogo i mam nadzieję, że to będzie do nikogo. No chyba że ktoś bardzo chce, no to, to i tak zrobi, co ma zrobić, jak chce, bo to wasza decyzja jest. E, kochani, więc tak, może będziecie też wyjeżdżać dużo, tak? E, z, nie wiem, czy sami, czy, czy za drugą połówką, czy razem z drugą połówką. E, ale tak, co istotniejsze kwestie dotyczące uczuć, relacji e, i mm, osoby do relacji, no to myślę, że w tej karcie jest tak, jak ma być. Zresztą jest to też moment najgorętszej fazy. Czy jesteście w jakimś romansie płomiennym, słuchajcie, czy robicie jakieś łały i są one na przykład na razie dobrze się bawicie, jest ogień, jest super, a może z tego coś będzie. Więc co jest wyzwaniem lub co będzie mm, przeszkadzało tej relacji, tej sytuacji? Wyzwaniem jest osiem kielichów. osiem kielichów, widzicie je, dobra. osiem kielichów, kochani, w, to są w ogóle poszukiwania. Może dla Was będzie wyzwaniem, żeby poszukać kogoś w tej szybkości, w tym działaniu. A może to nie będzie poszukiwanie, tylko może to być, kochani, to znaczy może przeszkadzać mogą poszukiwania, że któraś z osób poszukuje, wiecie, jest poszukująca, tak? Że na przykład macie z kimś romans, ale może to jest jakiś, właśnie była tu też mowa o układach w rydwanie, może to jest jakiś układ, może to jest coś niezobowiązującego na razie i przeszkadza to, że ta osoba druga na przykład poszukuje lub tej osobie przeszkadza, że wy poszukujecie i niekoniecznie jesteście tym partnerem takim docelowym. To znaczy bynajmniej w oczach tej osoby możecie nie być lub w waszych oczach ta osoba może nie być tym docelowym i dla kogoś, dla, może dla jednej osoby, może dla żadnej, akurat poszukiwania mogłyby być przeszkodą w karcie ośmiu kielichów. E, kochani, mm, to jest też wyzwanie, aby nie obawiać się pozostawić przeszłość za sobą. Więc jak macie gdzieś tam jakieś wyrzuty sumienia, coś was tam jeszcze męczy, dręczy, no to karta ta, ósemka kielichów, mówi w tej pozycji, że to wam przeszkadza, jest wyzwaniem, tak, aby, mm, aby kochani, yy, yy, czasem no, wyzwaniem jest to, że może się z kimś rozstajecie yy, lub z czymś emocjonalnym, z jakimiś takimi uczuciami, które przestają wam służyć i dojrzeliście już do pewnego etapu, zostawiacie to i odchodzicie, tak, od tego. Nie, niektóre rzeczy po prostu Wiecie, w tej karcie też niektóre rzeczy są zakryte, niektóre odkryte, no być może jest właśnie mowa o tym romansie, że on jest w ukryciu na razie. I może to Wam przeszkadza, że jest w ukryciu. A może jest to wyzwaniem dla, bo wiecie, dla jednej, jednej osobie to może przeszkadzać, a dla drugiej jest to wyzwaniem. To wszystko zależy od Waszej obecnej, bieżącej sytuacji. To jest też, słuchajcie, wyznaczanie sobie mm, drogi, znaczy tak, nowej drogi i w oparciu o intuicję. Czyli możecie tutaj intuicję jakby intuicyjnie się kierować, tak? W tym momencie na razie działać w ten sposób. E, kochani, to jest też taki, to jest takie poczucie niestabilności. Może to być, może to Wam przeszkadzać, że to poczucie niestabilności. Może tak być, może samotność, co po niektórym, może jakieś osłabienie uczuć. No tutaj jest on w najgorętszej fazie, więc pod tym kątem bym tego nie, nie interpretowała. Natomiast no to jest też, słuchajcie, taka karta osoby, która nie potrafi przebywać w jednym miejscu, szybko się nudzi. E, Może macie do czynienia, może jesteście w trakcie takiego romansu lub wy tacy jesteście, że, że wiecie, że to jest coś na chwilę, na teraz, może jesteście, nie wiem, na wakacjach, na urlopie i to się skończy i bo tak jak szybko to, wiecie, ruszyło, szybko to się dzieje i realizuje, to w tej karcie też mowa jest jakby o układzie, też czasami dla kogoś, nie dla każdego. Jest to najgorętsza faza, no bo wiecie, że być może musicie korzystać i, i być może też dla niektórych z Was może tak być, że, że albo Wy po prostu wiecie, że szybko się nudzicie lub że, że no szybko jakby tak powiem <laughs> będzie trzeba stąd odjechać, wyjechać, wyjść, tak, z tego romansu, z tej relacji. To może dla kogoś, a może dla nikogo. W każdym razie też często ta karta mówi o wypaleniu się uczuć. Może oznaczać czyjeś odejście, jakąś separację, jakiś rozwód, też jakieś zmienne decyzje. Może tu są jakieś rozczarowania, oddalenia fizyczne, emocjonalne. To może być dla kogoś wyzwaniem, dla kogoś przeszkodą, albo być dla nikogo. Kochani, związki tutaj też się pojawiają na odległość. No właśnie, być może jest coś fajnie, ogniście, płomiennie, ekstra, ale jest to takie, wiecie, dlatego jest ogniste i szybkie ruszenie i działanie, bo być może dojeżdżacie gdzieś, albo ktoś do Was dojeżdża i trochę pokonuje większą odległość, w związku z tym nie jest z Wami często, jest raz na jakiś czas, no ale chcecie ten jakby ten czas wykorzystać tak maksymalnie, tak? Tak maksymalnie i wiecie jak, nie? Ogniście, więc dzieje się dużo, jest gorąca faza, jest gorąco, no bo, no bo jak się widzicie raz na jakiś czas, no to, no to jest też większa temperatura, tak, w tym wszystkim. I może dlatego dla niektórych Was oznacza ta ósemka kielichów, że wyzwaniem jest ten związek na odległość lub przeszkadza to, że jest to na odległość, bo jednak chcielibyście częściej, a nie tak rzadziej, chcielibyście razem, tak wiecie, normalnie, a nie tak pro-, romansowo. No, dla każdego co innego. Jest to też możliwość nieplanowanej ciąży, kochani, więc mm, dla tych, którzy chcecie, to no właśnie, no może być tak, że nieplanowana ciąża, czyli brzydko mówiąc wpadka, może być przeszkodą dla niektórych z Was, dla niektórych z Was może być wyzwaniem, że jest ciąża i, no i jest to wyzwanie, tak? Jest to coś, trzeba, trzeba po prostu się z tym, jak to się mówi, przespać. Nie, no żartuję oczywiście. Trzeba po prostu um, podjąć to wyzwanie, tak? Trzeba jakby, bo to już zmienia życie i wasza, i waszą, i tej drugiej osoby. No już zmienia życie każdego z was, tak? A więc tu jakby zmienia się to być może z romansu w coś więcej. No ale może to jest dla kogoś, a może też nikt nie będzie wam miał z was takiej sytuacji. To są też związki yy, rozwijające, to jest takie uczucie rozwijające się w niesprzyjających okolicznościach i to bardzo mocno koresponduje zarówno z związkiem na odległość, ta karta rydwanu i ósemki kielichów, jak i właśnie z uczuciem rozwijającym się w niesprzyjających okolicznościach, być może właśnie w trakcie, jaki on się jakoś szybko realizuje w krótkim czasie lub ym, jest to, to niesprzyjające okoliczności, ponieważ jest to związek w ukryciu, bo jest taka też takie duże prawdopodobieństwo, przynajmniej na razie jest to takie, wiecie, romansowanie w ukryciu. Dokąd zmierza ta sytuacja, ta relacja? Ta sytuacja, ta relacja wasza, koziołki, zmierza w kierunku szóstki mieczy. Okej. Szósteczka mieczy, kochani. E, wiecie, ogólnie rzecz ujmując, droga, którą zmierzacie, jest słuszna. Jakby nie było, to jest słusznie. E, natomiast e, postęp jest, on jest świadomy, on się odnosi do ciągłego, świadomego, być może powolnego, ale jednak ciągłego, świadomego postępu. Jest ciągły i całkowicie świadomy i to jest fajne w tej kartce, że w tym kierunku e, ten związek was, wasz zmierza. On też, czy też ta relacja, czy ten romans, to jest jakby takie rzucenie się w wir walki. No może, może będziecie walczyć z różnymi przeciwnościami losu, aby jednak zamieszkać razem, bliżej, wiecie o co chodzi, żeby to bardziej, że skoro jest tak wam dobrze, tak super, no to będziecie chcieli jednak coś z tym zrobić, tak, wiecie, trwalej, może częściej, albo po prostu bliżej, albo po prostu sobie razem będziecie chcieli zamieszkać gdzieś. E, więc e, to wskazuje póki co na takie powolne działanie, tak? Natomiast szóstka mieczy też wskazuje na jakiś przełom waszej sytuacji, który umożliwi przemianę tego, co, tego, co teraz jest problemem, w sukces. I to jest super w tej karcie, że może tak być dla Was, że to, co obecnie było problemem, było wyzwaniem, możecie przerodzić w sukces i w szóstce mieczy to się może zrealizować, zadziać w w tym, dokąd zmierza ta relacja, ta sytuacja. To jest też znowu karta wyjazdów, kontaktów online, online. Dla niektórych to jest odejście, dla niektórych to jest oddalenie od tego, co było, więc to też mocno koresponduje. No już nie będzie tak, jak było, będzie inaczej, ale też zmiana płaszczyzny życia. No i moi drodzy, yy, słuchajcie, no tutaj jakby jest ważna oczywiście rozwaga, jeśli jakaś podróż, no podróż to wiadomo, że w towarzystwie, nadchodzące problemy w tej karcie się rozwiązują, więc tutaj to jest też osoba w tej karcie dość odległa. No właśnie, no to wszystko wskazuje na takie fizyczne oddalenie, że, że jesteście um, czasem też pod względem emocjonalnym, co po niektórzy, a co po niektórzy fizycznym oddaleni. E, Tutaj, kochani, w miłości jest bardzo często szóstka mieczy pokazuje właśnie związki na odległość. Znowu się to potwierdza. O tym jeszcze nie wspomniałam, że tak samo jak rydwan, tak samo jak, kochani, ósemka kielichów, to już jest trzecia karta, gdzie ona symbolizuje związki i często pokazuje związki na odległość. Wskazuje też na dwójkę osób po przejściach, czy to dla singli taka osoba, czy dla osób w relacji, które są, być może obydwoje jesteście doświadczeni, poranieni, stąd jakieś te, wiecie, przeszłe w ósemce kielichów rzeczy, które, o których trzeba zapomnieć, od których odchodzicie. E, tak dla co po niektórych z Was będzie. E, to jest też, słuchajcie, gotowość do stworzenia czegoś nowego lub, nowego, lub czegoś na nowo. I to jest tutaj bardzo mocno rezonujące z pozostałymi kartami, że tak naprawdę fajnie układa się to w całość u Was, że tworzycie coś, co, na co jesteście gotowi przede wszystkim. Na to, żeby stworzyć nowy, czyli w ósemce kielichów podjęliście wyzwanie, tak? I to, od czego potrzebujecie się oddalić i zakończyć, to się dzieje. Jeżeli wyzwaniem był, była relacja, czy też romans na odległość, no to tutaj jak najbardziej, słuchajcie, w tej karcie, w tym kierunku to zmierza, że stworzycie nowe, nową relację, nowy związek lub po prostu jesteście gotowi do stworzenia tego w inny sposób, tak, na nowo. W taki, aby było dla Was korzystnie, wygodnie, żebyście mogli faktycznie funkcjonować nie na odległość, tylko ze sobą bliżej. Także to jest przede wszystkim przełamywanie schematów dotychczasowych. No właśnie, więc to jest znowu potwierdzenie tego, o czym mówiłam wcześniej i wskazuje to na przełamanie schematów, na nowe możliwości, na ucieczkę przed tym po prostu, co wcześniej Wam nie, nie służyło. Więc tutaj na pewno również dla singli, dla singli nowe drogi, nowe możliwości. To jest, słuchajcie, też informacja o tym, że nadchodzi czas podjęcia ważnych decyzji, więc ta przyszłość będzie tutaj skupiała się na wyborach, na dokonaniu decyzji. Pewnie to będą decyzje, czy mieszkacie u jednej osoby, czy u drugiej, czy w takim mieście, czy w takim, czy, czy w tym miejscu, czy w tamtym. No myślę, że to już są takie decyzje, wiecie, typowo już takie dlatego poważne, bo po pierwsze dotyczące konkretnej osoby i dotyczące też miejsca, tak, z tą osobą.
No i tutaj pojawią się takie być może wydarzenia jak długa podróż, słuchajcie, dla niektórych nawet może przez morze, przez ocean, może podróż statkiem, statkiem samolotem, różnie, różnie może być. Bo tutaj w tej karcie są też możliwe przekraczanie, jest możliwe przekraczanie granic, tak? I to zarówno w sensie takim, wiecie, fizycznym, jak i duchowym. Okej, co jest wobec tego w wyniku w tej sytuacji e, lub w tej relacji, co jest radą lub co jest wynikiem? No i pięknie, radą lub wynikiem, <laughs> kochani, są kochankowie. Patrzcie. Hmm? To coś za tą kobietą ogarnia. Ten ktoś ogarnia to. I w karcie kochanków, kochanie. E, kochani, e, no karta ta radzi oczywiście Wam, by czerpać radość z różnic i kontrastów, jak najbardziej, e, bo zmierza to, e, słuchajcie, ta faza przeszła w taką, e, e, w taką kolej rzeczy, e, że no, karta kochanków mówi o zakochaniu, ale słuchajcie, to jest takie zakochanie obopólne. Pamiętajcie, że owszem, dla niektórych to jest osoba trzecia, tak, może to być dla kogoś, może dla nikogo, ale w miłości ta karta oznacza, w ogóle jako wydarzenie ta karta oznacza przygotowywanie się po prostu do zawarcia związku małżeńskiego. To są takie przełomowe chwile w życiu, konieczność podjęcia decyzji, tak, tych, o których była w szóstce mieczy, tutaj już jest konieczność. I jest to wybór pomiędzy dwoma partnerami, pomiędzy dwoma osobami. W miłości, w uczuciach, w relacjach i dla związków, dla singli, to jest sytuacja też, której, znaczy kiedy, inaczej, w sytuacji dla singli kochankowie oznaczają uczucie spełnione. Czyli tutaj mają właściwie single praktycznie gwarancję, że ich uczucie będzie spełnione. Karta kochanków odnosi się tutaj do bardzo romantycznych zdarzeń, takich jak zaręczyny, rocznice ślubu, sam ślub oczywiście. Ona może też wskazywać na nieformalne związki, fascynację i pożądanie. No i właśnie. I to jest odniesienie do osób, które są w jakichś w związkach, relacjach, których spotkał jakiś płomienny romans. Być może będą od, odchodzić od jednej osoby, wybierać, tutaj będzie wybór, zmiana, odchodzić i wybierać tą jedną z tych osób. Bo mm, słuchajcie, niektórzy wybiorą tak, że będą w związku nieformalnym przez jakiś czas. No może tak być, kiedyś to się może zmienić, a może zmieni się to od razu i będzie decyzja o, o ślubie, słuchajcie, o zaręczynach. Kochani, no to jest, tak jak wspomniałam, to już jest intymny związek dwojga osób, który mówi o zakochaniu, ale już obopólnym, o takiej współpracy, o otwarcie się na miłość na innych, tak, no dla, dla kogoś może oznaczać więcej ludzi i podjęcie trudnej decyzji, tak, w związku z tym. I tutaj w tej karcie wybór jest już konieczny, to jest w radzie i to jest w wyniku. I pamiętajcie, że jeszcze mieliście tutaj dziewiątkę kielichów w tle z dwójką kielichów i z dziesiątką pentakli, czyli miłość własna, obopólne zaangażowanie emocjonalne, taki dojrzały, prawdziwy związek i stabilizacja. No to Jakby macie wszystko ułożone w całość. Moi drodzy, e, mądrość. Pamiętacie? Nie starajcie kontrolować się wszystkiego. Zaufajcie mądrości boskiego planu. I to wszystko dla Was, koziorożce. Ja Was zostawiam. Życzę Wam dużo miłości, energii, dobrych, właściwych wyborów. Wybierzcie dobrze, żebyście nie żałowali niczego. No i wszystkiego najlepszego do następnego razu. Buziaczki. Pa, pa.